Unreal marki Real Pharm to skoncentrowany preparat przedtreningowy gwarantujący skupienie, wzrost energii i stwarzający efekt tak zwanej pompy mięśniowej. Produkt zawiera w porcji ponad piętnaście i dwie dziesiąte grama substancji aktywnych. Jako jeden z nielicznych Unreal mimo sporej dawki nie jest oparty w głównej mierze jak większość suplementów tego typu na kofeinie, która w tym przypadku stanowi zaledwie około dwa procent składu. Jeśli masz dość monotonnych treningów lub jesteś zmęczony codziennymi obowiązkami, Unreal został stworzony właśnie z myślą o Tobie. Zapewnij sobie potężny zastrzyk energii, który w połączeniu z maksymalnym skupieniem pozwoli Ci czerpać to, co najlepsze z sesji treningowej. Dodatkowym atutem produktu jest fakt, że opóźnia powstawanie objawów zmęczenia. Unreal oparty został w głównej mierze na potężnej porcji L-argininy i beta-alaniny, a wsparty cytruliną, L-tyrozyną oraz ekstraktami z buraka, dendrobium z winogron, vinitrox, przez co zapewnia potężną dawkę pozytywnych emocji. Kompleks przygotowany przez technologów marki Real Pharm zapewnia rozszerzenie naczyń krwionośnych oraz poprawia właściwości transportowe krwi, co prowadzi do powstania efektu pompy mięśniowej i zwiększonej waskularyzacji. Przekonaj się na własnej skórze, jak powinien działać suplement przedtreningowy, a Twoje treningi zmienią znaczenie. Are you unreal? Are you unreal?